Nasze materiały napędza ceneo.pl, największa porównywarka cen gier.
arhn.eu.
Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie, ja nazywam się Dark Archon, a przed nami rozpakowanie kolejnego już Indie Boxa. Jak zawsze przypominam, że Indie Box to taka bardzo interesująca firma, która wymyśliła sobie pewnego razu, że raz w miesiącu produkować będzie specjalne edycje kolekcjonerskie pudełkowe gier niezależnych. Można sobie wykupić taką usługę subskrypcji u nich, albo kupować tylko pojedyncze paczki, które wychodzą raz w miesiącu. Każdy subskrybujący dostaje tę samą grę. I są to bardzo limitowane przedmioty, których nie da się kupić w żaden inny sposób. Zazwyczaj chodzi o gry, które wyszły tylko jako cyfrówki i do tej pory nie były dostępne na fizycznych mediach. W tym miesiącu naszą grą jest Galak-Z. Ach, wyskakuj z pudła. W ostatnim, a właśnie, tego szukałem. W zeszłym miesiącu były też karty takie kolekcjonerskie. Wygląda na to, że w tym miesiącu też są karty kolekcjonerskie. Znów mamy A Tactical Maneuver Series 1, 5 Collectible Cards. Zobaczymy, jakie karty mamy tym razem. Kolejny element obrazka. Mamy Brun z Armelo. Mamy A-Tac z Galak-Z. Mamy Disp Squadron z Star Mazer DSP. Pierwsze słyszę, ale wygląda ładnie stylistycznie. I Divers Planet Diver. No elo. Ok, to są kolekcjonerskie karty, które trafiły do paczki w tym miesiącu. No proszę, i z tyłu znajduje się pełna wersja Planet Diver. Interesujące. Kto pierwszy, ten lepszy. Będzie mógł sobie aktywować kod Full Game Steam Download jako darmowy bonus, cała gra. Wow. Tutaj jest jakieś demko gry Star Mazer. Proszę bardzo. Też może ktoś sobie aktywuje. I pozostałe dwie karty to tylko karty sprytne, sprytnie ukryte, zamaskowane. Jak zawsze na samym dnie znajduje się również kod na Steama. Bo Indie Box to jest gra, to jest taki zestaw specjalnie dla kolekcjonerów. Jest wielu kolekcjonerów, którzy nie lubią rozpakowywać edycji kolekcjonerskich, więc nie muszą tego robić, mogą sobie zagrać w grę bez konieczności otwierania swojego kolekcjonerskiego wydania. Galak-Z fajnie to wygląda, przypomina takie, nie wiem jak to nazwać, takie japońskie figurki, które można kupić w sklepie. Bardzo fajny pomysł z okienkiem. Mamy robocika.
Tak, zakładam, że to jest A-Tak, czyli ten główny bohater z karty. Chociaż jest tam w środku, w tym robociku. Nie mam pojęcia, nie grałem wcześniej w Galak-Z, więc jestem kompletnie tutaj nie na czasie. Z tyłu wygląda jak stara gra 8-bitowa. Na Pegasusie były takie okienka, na Atari też, w takim bardzo starym stylu. Numer 319 z 6500. Wydanie limitowane. Mamy wyłącznie tryb jednoosobowy, tym razem nie mamy gry w koopie, ale oczywiście są achievementy, bo jest to gra na Steama, ścieżka dźwiękowa, wsparcie dla kontrolerów. Przejdźmy do otwarcia tego bardzo ładnego pudełka. Super pomysł z tym okienkiem, fajnie to wygląda. Weźmy może... O, tak chyba będzie łatwiej. Teraz kolekcjonerzy na całym świecie płaczą na widok otwieranej folii. A przynajmniej mam nadzieję, bo ich łzy dają mi siłę. Co mamy w tym miesiącu w kolekcjonerskim wydaniu Galak-Z, które już od zewnątrz wygląda zupełnie inaczej od poprzednich kolekcjonerek z tej serii. Wszystko jest zapakowane w takim plastikowym pudełku. Ej, fajny pomysł. No, widzę, co tu się dzieje i już jestem zadowolony. Więc po pierwsze, zacznijmy może od tego najważniejszego, czyli od tej figurki, tak? Bo ona ma, nie dość, że jest figurka, całkiem ładna. Przyjrzyjmy się jej bliżej. Nawet jak na takiego budżetowego robocika. Trzeba przypomnieć, że te edycje kolekcjonerskie są bardzo tanie. Kosztują do $30 max. Biorąc pod uwagę, że dostajemy w tej cenie dwa egzemplarze gry, masę bonusów, to jest to cena naprawdę przyzwoita. Więc mamy robocika, mamy podstawkę i mamy też wymienne akcesoria najwyraźniej. Chociaż nie, to jest stateczek, to nie jest akcesorium. To jest dodatkowy stateczek. Fokusuj się, stateczek, proszę bardzo. Malowanie pozostawia troszkę do życzenia, co prawda. Ale w tej cenie i tak wygląda solidnie. Są chyba drukowane 3D. Widać tutaj taką drukowaną fakturę charakterystyczną zazwyczaj dla takiego druku. Interesujące, bo jest to dość droga technologia, przynajmniej na razie. Jest tu jeszcze jakieś coś. Stojaczek? Stojaczek chyba na statek, tak. Więc tu by się montowało. No, zamontuję tak paskudnie, bo nam się troszkę spieszy. Nie wiem, czy w dobrą stronę, wygląda trochę falicznie teraz. Prawdopodobnie powinienem go postawić z drugiej strony. No ale tak to wygląda. Moim zdaniem naprawdę fajnie. Ale za dużo czasu spędzamy na figurce. Tu jest jeszcze dużo innych rzeczy. Music from the animated television series Galak-Z, composed by... Czy to jest kaseta magnetofonowa? Czekajcie, aż wezmę nożyczki.
Nie wierzę, czy to jest naprawdę kaseta magnetofonowa? Aż tak poszli retro, nie tylko w pudełku, ale i tutaj? Nie uwierzę, jak nie zobaczę. No. No nie mogę. Rany boskie, faktycznie. Młodszym <laughs> widzom wyjaśniam, że tak się kiedyś słuchało muzyki z takich taśm magnetofonowych. <laughs> Copyrighta z 1985 roku. O kurde, do tego się nie spodziewałem, ale fantastyczne. No, klimat jest jak marzenie. <laughs> Dobra, spróbuję to potem odłożyć. Mamy stronę A, stronę B. Aż będę musiał sprawdzić, czy to działa potem. Okej, naklejka Indie Box Collector's Editions. No i stick USB w kształcie statku tym razem. Na nim fokus, fokus. Na nim znajduje się egzemplarz gry. Jak za każdym razem. Fajne są te sticki. Zaczynają mi się coraz bardziej podobać. Te w kształcie kart kredytowych też były fajne. Fantastyczne to jest. Co tu mamy? Mamy jakąś podkładkę. Może jest pod robocika? W sumie nie wiem, bo się nie znam na tej grze. Ale jest jakaś podkładka. Jest jeszcze jedna naklejka. I oczywiście, jak zawsze, wow, bardzo ładna instrukcja obsługi, stylizowana na instrukcję Survival Manual, tak? W wypadku apokalipsy, taką rządową. No i jak zawsze, no to jest już stały punkt programu, że te elementy wewnątrz instrukcji obsługi wyglądają bardzo ładnie, świetnie drukowane, bogato ilustrowane, więc wszystko jest w jak najlepszym porządku, na standardowym poziomie tych wydań kolekcjonerskich. Jeszcze bym przegapił tu jeszcze w środku coś, a mianowicie w stylu retro plakat Hyper Intense Space Shooting from 17-bit. Proszę bardzo. Bardzo ładny plakat. Jestem bardzo zadowolony z tego pudełka. I cóż, nie pozostało nam nic innego, jak rzucić okiem na samą grę. I kto wie, zobaczymy, czy nam się spodoba.
No więc zgodnie z oczekiwaniami Galak-Z trzyma równy wysoki poziom poprzednich gier z Indie Boxa. Tym razem mamy do czynienia z mieszanką Asteroids i shoot'em upów z trybem fabularnym. Na starcie warto wspomnieć, że gra otrzymała w zeszłym tygodniu pakiet DLC The Void, który jest darmową aktualizacją dodającą do niej tryb Endless, więc jest to chyba najlepszy moment, żeby się z nią zapoznać. Naszym głównym bohaterem jest ATAC, który w stylu Pixel Junk Shooter fruwa po kosmosie, rozwala kosmitów i zbiera znajdźki. Pod tym względem jest to typowa strzelanka. Sterowanie czerpie sporo inspiracji z klasycznych Asteroids. Statek domyślnie zawieszony jest nieruchomo w przestrzeni i aby go poruszać, musimy nieustannie odpychać się, włączając silniki. Oznacza to, że zawsze kierujemy się w kierunku strzału i dryfujemy. Sterowanie jest więc początkowo największą przeszkodą. Oprócz standardowego laseru mamy też dostęp do rakiet i systemu upgrade'ów, z którego korzystać możemy między misjami. W przeciwieństwie jednak do poprzednich gier z Indie Boxa skierowanych do dość szerokiego grona graczy, mam wrażenie, że Galak-Z celuje w bardziej wąską grupę, wymaga dużo większego skupienia i precyzji i warto wziąć na to poprawkę. Nie zmienia to jednak faktu, że jest to produkcja naprawdę solidna, jak na kolekcjonerkę Indie Boxa przystało. I to w sumie tyle w tym miesiącu. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w rozpakowaniu kolejnego Indie Boxa już w czerwcu. Do zobaczenia, pa pa!
White Tusk is gone from the sector. Don't worry about him. Probably.
Leave the fighting to the big boys.